No witam, witam bardzo serdecznie. Wiem, po co się tutaj zebraliśmy, jednak mam dla Was bardzo ważny komunikat. Otóż moja przyjaciółka ma premierę swojej książki już w czerwcu tego roku i pragnę z tej okazji zaprosić Was na Instagrama promującego jej dzieło. A mówiąc dzieło, nie odbiegam od prawdy, gdyż wiem, na co stać tą wspaniałą osóbkę i znając jej styl pisania, mogę Wam bez żadnego oporu polecić jej książkę. A samej Natalii życzę sukcesu i trzymam mocno kciuki za projekt Echo. Więc jeszcze raz gorąco polecam wpadać na jej Instagrama, który macie podany na zdjęciu i przechodzimy już do vloga z letniej edycji Magnificonu. I jakby coś, to ta reklama nie jest sponsorowana.
Przepiękny samochód. Ten hotel jest zajebisty. Niekoniecznie mój rys pod mojego. Jakbyście chcieli zgubić mordercę, to w tym hotelu na pewno wam się to uda. Bo jest chuj dużo miejsc. W chuj sprzęty, korytarze i korytarze. O. A to jeszcze połowa drogi do windy.
A teraz mini haul zakupowy z konwentu. Tak, w końcu coś kupiłam na konwencie. I jako pierwsze herbata. Ja uwielbiam herbatę, a jeszcze inspirowaną Zhonglim to już jest w ogóle my fave. Ale to nie jest moja pierwsza herbata, bo mam jeszcze... Mam Alhaithama i herbatę inspirowaną Duną. Ale te dwie kupiłam na Ikonie, więc będziemy sobie testować wszystko. No. <laughs> Więc jak widzicie, mamy jeszcze właśnie do kolekcji Zhongliego i mam nadzieję, że będzie dobra. Jeśli będzie dobra, to kupię sobie większą wersję, bo ta jest jakby chyba na jedną herbatę i ona mnie kosztowała 5 zł, a większe kosztują 15, więc myślę, że to jest bardzo fajna cena. No i pamiętacie, jak na relacji z Ikonu płakałam, że nie stać mnie na foremki do ciasta? Tada! Właśnie sobie kupiłam wizję z Liyue wraz z stempelkami i kosztowało to 50 zł, więc myślę, że to nie jest takie złe, ale właśnie jak już tutaj widać, do tych foremek otrzymujemy informacje o foremkach oraz przepis na ciastka. Więc zarąbista robota. W ogóle bardzo ładne. Będę chciała jeszcze dokupić sobie inne wizje, ale nie wiem, czy można osobno, bo to był taki pakiet. Ale zapytam następnym razem. No bo nie powiem, mega fajnie to wygląda. O. Chodź tu. Jest takiego miękkiego, ale jednocześnie twardego plastiku, więc fajnie. Boże, nie mogę się doczekać, aż będę robić. Piękne są. Piękne i nie żałuję wydanych na nie pieniędzy. Są świetne. Matko kochana. Więc będę sobie pić herbatę z ciasteczkami w kształcie wizji. No po prostu, czy istnieje coś lepszego? Chyba nie. No to lecimy dalej.
Zaczynamy dzień drugi. Jak ja uwielbiam postacie z jednym okiem. Muszę poprawić kolor, bo tak słabo coś widać.